Bronek, te sześciolatki to muszą iść do szkoły?
Aneczko, łączę się z nimi w bólu, ale oni są nam potrzebni.
A do czego, kochanie, są nam potrzebni?
No, żeby załatać dziurę w ZUSie oczywiście.
A, chyba że tak. To może w kolejnej kadencji obniżymy wiek szkolny do pięciu lat?
Hmm. No, zobaczymy.
Wiesz, pięknie było na ostatnim wiecu.
No, Karolak nieźle wypadł, ale jak powiedział „do przodu, panie prezydencie”, to się zdenerwowałem.
Dlaczego, misiaczku?
Bo przede mną były plecy borowca, a nie wypadało mi go popchnąć.
Masz rację, Broniu.
W sumie bardziej podoba mi się wypowiedź Leszka Balcerka.
Tak? A dlaczego?
Wiesz, powrót reżimu w przypadku zwycięstwa Andrju i do tego nasza T V, która przypomniała o ludziach Macierewicza i pukaniu do drzwi o szóstej rano. Ha.
Czyli wracamy do naszego pomysłu na wagę. Kij lub marchewka, tak?
Nie rozumiem, Anulko.
No, jak wybiorą ciebie, to będzie marchewka, a jak Andrju, to będzie kijek.
Mm, no prawie.
A co ze służbą zdrowia? W trakcie kampanii sprzed pięciu lat obiecałeś zmodernizować służbę zdrowia.
No i modernizuję. Nowe przychodnie, marmurowe posadzki w ZUS, lepsza płaca dla kadry kierowniczej.
Ale Broniu, mnie chodzi o zwykłych ludzi. Ostatnio słyszałam, że niektóre wizyty u lekarza muszą czekać po kilka lat.
Nie można mieć wszystkiego od razu, Ania. Zawsze mogą się leczyć prywatnie.
No, nie wiem, Bronku. Ja ostatnio zrobiłam sobie godzinę pokory i pomyślałam, że przecież nie wszystkich stać na to, co nas.
No przestań przesadzać. Zawsze mogą wziąć kredyt.
Okej, już się nie wtrącam. A wiesz, ostatnio udzieliłam wywiadu.
Tak?
Tak, mówiłam o ludziach na emigracji i o tym, że to dla nich szansa.
Jaka szansa, Anulko? Przecież tam rośnie bezrobocie.
Bronku, nie wiem, co ci rośnie, ale tam bezrobocie maleje i to bardzo szybko. A twoje dane wziąłeś z tej kartki, która u nas leżała od kilku dobrych lat.
Oj, no to wpadka. No trudno.
Nie jedna, kochanie. Uśmiałam się, jak powiedziałeś ostatnio, że w Unii naszym sojusznikiem są Stany Zjednoczone.
Nie zrozumieli mnie i tyle. Nieważne. Ale byłem ostatnio u Kuby Wojewódka. W przyszłym tygodniu będzie premiera w T V N E U.
Super! To może jeszcze przed wyborami zdążysz załapać się na odcinek Tańca z Gwiazdami.
Nie, kochanie, to nie dla mnie. Już nie wystarczy ładnie tańcować w szklanym ekranie i nałożyć tonę pudru.
To może powinieneś zgodzić się na tę debatę z Kukizem?
Nie, nie. Boję się o te Jowy. Nie chciałem ich, a teraz powiedziałem, że zrobię referendum.
O, kwiatuszku, ja wiem, jak ci zależy na każdym głosie.
Dlatego nie wziąłem udziału w debacie wcześniej. Andrew mnie prosił od kilku miesięcy, ale ja się wymigałem, bo poparcie spadłoby mi bardziej niż gdybym nie wystąpił.
Broniu, martwi mnie jeszcze jedna rzecz. Podczas debaty pięć lat temu, dwudziestego siódmego czerwca, powiedziałeś, że nie ma potrzeby podnoszenia wieku emerytalnego, a jednak nie zapobiegłeś temu.
Wiem, ale ważniejsze były inne sprawy, finansowe. Trzeba słuchać głosu wyborców. Pamiętaj, Anulko, wyborców po wyborach to już zwykli obywatele. <gasps> Krzesło! Terroryści!
Nie, kochanie, to sprzątaczka się potknęła i zwichnęła nogę.
Ach, ale się wystraszyłem. I tacy ludzie wchodzą do Pałacu Prezydenckiego. Tacy ludzie budują wizerunek naszej ojczyzny. Nie ma na to mojej zgody. Kochani, głosujcie na mnie. Wybierzcie zgodę i bezpieczeństwo.